Dzień dobry, tutaj Ewa, witam Was bardzo na dzisiejszym filmie i zobaczcie, co ja tutaj mam. Tak się ostatnio zarzekałam, że nie będę innych drapać zdrapek oprócz tych, które lubię, ale przemyślałam sprawę i przecież nie muszę kupować zdrapek od razu za 30 zł. Mogę kupować sobie tańsze zdrapki, ale od czasu do czasu coś wrzucić, więc dzisiaj zakupiłam Lucky zdrapkę za 5 zł, wydrapałam sobie cyfry i będziemy sobie, moi drodzy, drapać. Więc Lucky zdrapka, super linia, Paradiso i mega linia. Niespodzianka jest taka, że w mega linii już jest linia. Super, to już mi się podoba, że już jest linia, bo przynajmniej jest co najmniej zwrot. Więc Lucky zdrapka numerem 12 drapmy. Może to akurat będzie dobry wybór. 16. Nie ma. 34 nie ma. 1 nie ma. 36 nie ma. 35 nie ma. 23 nie ma. 19 nie ma. 32 nie ma. 26 nie ma i ostatnia szansa 28 nie ma. Także moi drodzy, żadna cyfra się nie powtórzyła, czyli nie ma nic. Przechodzimy do moich zdrapek. Super linia z numerem 30. Drapiemy dalej. Gwiazda i rolki. Rolki są jedne i drugie. I jeszcze jedne. I tutaj jeszcze są kolejne. Następne dwa. Podkowa i biedronka. Jest podkowa. Są biedronki. I podkowa jeszcze jedna i druga. I co tu jeszcze będzie? I podkowa i biedronka. No i super. Arbuz i kości. Arbuz i kości. Są arbuzy. Jeden, drugi. I to by było na tyle. Kolejne dwa, klucz i motyl. Jest motyl.
Jest motyl. Czy jeszcze coś? Jest motyl. Jeden i drugi. Krab i klapki. Klapki są. Kolejne klapki. I jeszcze tutaj klapki. No, ale niestety są braki, także nie będzie nic szczególnego, jak widać, różne. Paradiso. Co to za numerek? 17. Drapiemy. Lodzik i motyl. Jest motyl, jest lodzik. Następnie tutaj co mamy? Tutaj nie mamy nic. I tutaj co mamy? Mamy jeszcze tutaj motyla. Ok. Kolejne dwa symbole, mewa i wodolot. Mewa i wodolot. A jest jeszcze tutaj, zobaczcie, motyl. Lepiej późno niż wcale. Są dwa wodoloty. Mewy nie ma, więc mewa musi tu być. Zgadza się, jest mewa. Czy coś jeszcze? Nie. Żółw i piłka. Jest piłka. Jest żółw. Dobrze. Tutaj jest piłka. A tutaj jest żółw. I na dole, co tu jeszcze? Tu nie ma nic z tych symboli, więc kolejne. Nuta i okulary. Nuta i okulary. Tu nic takiego nie widać. Tutaj jest nuta i okulary. I na dole jeszcze są okulary. I to chyba tyle. Kolejne dwa. Kostka i ryba. Kostka i ryba tu nie ma. Tu jest kostka. I tu jest jeszcze kostka. I co tu jeszcze będzie? Tu są dwie ryby. Tu są dwie ryby i nawet jeszcze jest kostka. Symboli, moi drodzy, coraz mniej. Łódź i krab. Jest łódź. Jest krab.
Tutaj też jest krab. I tutaj też jest krab. No i jest krab, i jest łódź. I zobaczcie, utworzyła nam się linia. Jest zwrot 10 zł, jeszcze tutaj nawet jest łódź. Dobrze, ostatnie dwa symbole. Może sobie zetrzemy po kolei. Może jakieś napięcie zrobimy. Latarnia, czy to tylko ta jedna? Zgadza się, to tylko jedna. Koniec napięcia i jeszcze palma. Jest palma, ale tutaj są spore braki. I tutaj, moi drodzy, nie ma palmy. Gdzie są symbole? Jest 3 razy B, więc podejrzewam, że to jest zwrocik 10 zł. No i fajnie, cieszę się bardzo, bo jest zwrot. I jeszcze mamy, moi kochani, megalinię, w której już jest megalinia, ma numer 7. Zdrapmy sobie tą linię, zobaczymy, co tutaj się kryje. Czy to jest zwrot? Nie, no tego to ja się nie spodziewałam. Czy wy to widzicie? 80 zł. Zamurowało mnie po prostu. Drapmy dalej. Drapmy dalej, bo jeszcze może coś być. Gwiazda i lodzik. Jest lodzik. Jest gwiazda. Ale super. Jak ja się cieszę. W końcu coś takiego naprawdę, jakiś fajny zwrocik, fajna wygrana. Gwiazda i lodzik. I co tu jeszcze mamy? Mamy gwiazdę i lodzika i tu mamy gwiazdę. I na końcu jest jeszcze jeden symbol i drugi symbol. Popcorn i pierścień. Popcorn i pierścień. Szukajmy. Jest pierścień. Tutaj też jest pierścień. Co tu jeszcze będzie? Jeszcze jest pierścień. Tutaj jest niezdrapany lód, więc go zdrapuję. Jest pierścień. I tu są jeszcze pierścienie. Wysyp pierścieni. Popcornu nie ma. Cytryna i winogrono. Cytryna i winogrono. Jest cytryna. Jest cytryna. Jest kolejna cytryna. Co tu jeszcze będzie? Czy coś jeszcze będzie?
Cytryna i winogrono. Na razie tutaj nie ma, chyba że pominęłam, to poprawimy. Kości i tęcza. Kości i tęcza. Jest, są kości. Są kości, ale nic więcej ja nie widziałam. Szminka i kłódka. Jest kłódka. Jest kłódka. Czy coś jeszcze będzie? Winogrono widzę, które pominęłam. Teraz tu kłódkę ścieram. Tutaj kolejna kłódka. I tutaj jeszcze są trzy kłódki. Arbuz i flaming. Zobaczcie. Jest arbuz. Czy to jest 20 zł? Zgadza się. 20 zł, czyli jest 100 zł. Patrzmy dalej. Nie sądzę, żeby coś było, ale dlaczego nie? Jest arbuz kolejny. I jest jeszcze tutaj arbuz. I ostatni symbol. Żółw. Jest żółw, ale nie ma zegara. Tutaj też jest żółw, nie ma piłki. I co jeszcze tu będzie? I tutaj też jest żółw. I został nam bonus. No, bonus nie ma, jest świnka. Ale moi drodzy, tego to ja się nie spodziewałam. Aha, jeszcze zetrzyjmy sobie może te kontrolne. To są 3 razy H. Tu jest 100 zł. Tu jest, moi drodzy, 10 zł, czyli 110 zł. Te dwie zdrapki są przegrane, ale my cieszymy się z tego, co mamy tutaj. Fajny odcinek, nie spodziewałam się tego. Będzie następna zabawa, następne drapanie. Dziękuję Wam, że oglądaliście i proszę Was, oglądajcie. I żegnam się z Wami. Do widzenia, do zobaczenia, do następnego razu. Pa!